Dzień dobry, kłaniam się. Jak widać, wybraliśmy się na grzyby. Któż by zgadnął, że owi tak mało ruchomi, owi milczący ludzie są nasi znajomi. Sędziowscy towarzysze z hucznego śniadania wyszli na uroczysty obrzęd grzybobrania. Grzybów było w bród, zresztą. Yy, pan Tadeusz. No i my też się wybieramy na grzyby. Powiemy dzisiaj trochę o ich biologii, o tym, jak wyglądają, yy, czym właściwie są. No i też będzie kilka porad dla grzybiarzy. Myślę, że dla bardzo wytrwałych, takich, którzy już od dawna na grzyby chodzą, zbyt dużo ciekawych rzeczy tutaj nie będzie, ale zawsze można się czegoś dowiedzieć albo po prostu popodziwiać to, co udało nam się znaleźć. Zapraszam. Kraina Gzybów. Grzyby należą do największych organizmów na świecie. No i nam się to może wydawać trochę dziwne, patrząc chociażby na drzewa, które się tutaj znajdują, a na takie bardzo małe grzyby. Ale należy pamiętać, że to, co wystaje nad ziemią, to jedynie owocnik. Taka specjalna część grzyba, która tworzy się, kiedy grzyb chce się rozmnożyć. I główną cechą i zadaniem owocnika jest to, że ma wytworzyć zarodniki. Natomiast cały grzyb ukryty jest pod ziemią. Chodzi o strzępki. Grzybnia w zasadzie to <laughs> takie wielkie strzępki, które ciągną się czasami na wiele kilometrów pod ziemią, drążąc ziemię i tylko w niektórych miejscach wychodząc na powierzchnię w postaci owocników. Stąd też często, kiedy widzimy grzyby, to lubią one występować, mam na myśli owocniki, blisko siebie. Wytrawni grzybiarze wiedzą o tym, że jak jest jeden borowik, to gdzieś obok będzie miał swojego braciszka. E, tak to właśnie jest. Tak jak tutaj widzimy, te grzyby lubią występować bardzo blisko siebie, z tego samego gatunku. Ale to tylko dlatego, że są to tak w zasadzie osobniki tego samego grzyba. To jest właściwie jeden osobnik, można powiedzieć. Jeden wielki grzyb, który w wielu miejscach wyrasta na powierzchnię w postaci owocników. No a dlaczego największe? Tak jest przecież, bo na przykład opieńka ciemna, występująca w Oregonie w U S A, szacuje się w jednym z parków narodowych, szacuje się, że ma powierzchnię pod ziemią strzępek, tylko jeden osobnik, przypominam, około ośmiu tysięcy Nie ośmiu tysięcy, około ośmiu kilometrów kwadratowych, co i tak jest bardzo imponujące. Taki grzyb może osiągnąć masę powyżej sześciu ton i wiek dwa i pół tysiąca lat. Jeśli zaś chodzi o same owocniki, to często grzybiarze właśnie na ich podstawie klasyfikują grzyby do konkretnych kategorii. To absolutnie nie jest systematycznie poprawne, to absolutnie nie jest taksonomiczna, taksonomiczny podział, natomiast jest użyteczne, jeżeli w lesie chcemy się przyjrzeć. I tak na przykład mamy grzyby takie, które mają te kapelusze płaskie, tak zwane kapeluszowe po prostu, nie? Tutaj takie najbardziej oczywiste to chociażby borowiki, czy ten chociażby, którego mam w ręce, chociaż nie wiem, co to jest. Są grzyby główkowe. Mają wtedy taki kształt trochę jak mózg. Są smardze na przykład, piestrzenice jeszcze z innych. Są grzyby bulwiaste, takie kule. To są purchawki na przykład, albo gwiazdosze, takie, które pękają, no i rozsypują wtedy zarodniki. Są jeszcze inne grzyby krzaczkowate, czy huby chociażby, które występują na drzewach. I one wszystkie są płaskie, takie twardsze, zwykle talerzowate. Wiele grzybów ma też swoje nazwy zwyczajowe, ludowe, których, którymi później się też trochę podzielimy. Tu w ogóle widać, że jakiś ślimak się tym grzybem żywi. Ale co do samych grzybów, one mogą być dwóch rodzajów, jeżeli już chodzi o te kapeluszowe. Tu pod spodem grzyba znajduje się hymenofor. A hymenofor to jest takie miejsce, gdzie są właśnie zarodniki. Inaczej hymenofor nazywa się hymenium. Tu mamy muchomora czerwonego, zdaje się, Amanita muscana. I widać, że ten hymenofor jest blaszkowy. Najczęściej spotykamy się z dwoma rodzajami rzeczywiście. Jest blaszkowy, taki jak w tym przypadku, taki jak na przykład u pieprznika jadalnego, czyli kurek, taki jak u kani, ale są też hymenofory rurkowe, takie jak u borowików na przykład. Tam to są rurki, a nie blaszki. No i ten hymenofor to jest właśnie właściwe miejsce, gdzie znajdują się zarodniki. Kiedy owocnik wyrasta, grzybnia formuje się w owocnik, tu na dole są te zarodniki, one się mają rozsypać. U takich grzybów, które są kapeluszowe, ten hymenofor jest od spodu kapelusza. U grzybów główkowych, mówiłem o tym takim jak na przykład smardza, ten hymenofor jest na zewnątrz. U grzybów bulwiastych, jak purchawki, hymenofor jest w środku. Dlatego te grzyby, te, akurat te owocniki muszą pęknąć, jak chociażby purchawka, żeby uwolnić zarodniki, bo to wszystko zlokalizowane jest w środku. Są też owocniki podziemne, na przykład trufle. I generalnie, skoro już wiemy, główną rolą owocników jest przekazanie tych zarodników. Wiemy, gdzie to się znajduje. To się nazywa, jeszcze raz powtarzam, hymenium albo hymenofor. No to dalej będziemy się przyglądać temu, Czy rzeczywiście owocniki są trujące? Tak grzyby, które my nazywamy trującymi. I dlaczego tak właściwie jest? Skoro logicznie, jeżeli na przykład zarodniki mogłyby się przedostawać w, na, w układzie pokarmowym jakiegoś zwierzęcia i wraz z nim wędrować na wiele kilometrów, czy nie byłoby logiczniej, żeby wszystkie owocniki były jadalne? Jak to jest z tymi grzybami, które są trujące? Przede wszystkim to się zmienia, to znaczy nasze klasyfikowanie grzybów na podstawie tego, czy są trujące, czy są niejadalne, zmienia się trochę w czasie. I na przykład niektóre grzyby, takie jak krowiak podwinięty albo gąska zielonkawa, kiedyś były uważane za jadalne, dzisiaj wiemy już, że są, że są trujące. No i to nie jest tak, że wszystkie grzyby danego rodzaju są od razu trujące oraz że wszyscy ludzie będą tak samo reagować na wszystkie grzyby. Po pierwsze zmienia się tolerancja i pewien grzyb, który może być na przykład z powodzeniem zbierany i zjadany w Czechach, na przykład w Rosji, jest już niejadalny, bo ludzie po prostu nie mają w sobie tolerancji na dane toksyny, powiedzmy, toksyny. O tym też trzeba odcinek kiedyś przygotować, czym toksyny właściwie są, bo każda substancja może być toksyną, tylko że w niewłaściwym stężeniu. No i na przykład, jeżeli mamy grzyb na dużej powierzchni, wiemy, że na przykład no, kilka tysięcy kilometrów, kilka kilometrów kwadratowych, to yy, nie wszystkie owocniki takiego grzyba będą trujące, bo same toksyny mogą być w populacji takiego grzyba rozłożone nierównomiernie. Czasami spożycie też jest warunkowe, to znaczy pewne grzyby, pod warunkiem, że je obrobimy cieplnie na przykład, po prostu smażąc je, możemy z powodzeniem jeść. Są też takie owocniki, które na przykład dla ludzi są trujące, ale dla zwierząt już nie. I wtedy ma to sens, że takie zwierzę, kiedy pożre takiego muchomora, są zwierzęta, które bardzo, bardzo smakują w muchomorach, e, i przejdą wiele kilometrów, przeniosą zarodniki tego grzyba. Nie zawsze zarodniki fruwają w powietrzu. Czasami to jest tak, że one będą przenoszone właśnie poprzez to, że niektóre zwierzęta będą je zjadać. Chociaż my, jako grzybiarze, powinniśmy za każdym razem sprawdzać, czy dany grzyb jest jadalny, czy nie, patrząc do atlasu. Bo jeżeli zjemy taki, który dla nas może być trujący, kiedy mamy chociażby podejrzenie tego, że może być trujący, to lepiej sobie się z daleka od takiego grzyba odwracać, no żeby nie ryzykować po prostu. Bo poza takimi oczywistymi, bardzo nieprzyjemnymi doznaniami, jak chociażby wymioty i biegunka, no to mogą się pojawić również bardziej poważne, różne bóle, zwyrodnienia, a w końcu nawet i śmierć.
Niektóre grzyby odżywiają się na zasadzie pewnego szczególnego współpracowania z drzewami, wspólnego życia, czyli symbiozy, a nazywanego mikoryzą. Nie wiem do końca na pewno, czy te owocniki, te grzyby współpracują z tym bukiem, który tutaj rośnie, ale jest mnóstwo przypadku, przykładów grzybów, które rzeczywiście wiadomo, że żyją razem z drzewami. I to wygląda bardzo fajnie, bo na przykład mm, grzyb współpracujący z drzewem otrzymuje od drzewa asymilaty, czyli cukry, czyli pożywienie po prostu. Natomiast drzewo od grzyba otrzymuje wodę wraz z solami mineralnymi. Jak to się dzieje? Strzępki grzyba, które znajdują się pod ziemią, wnikają do środka korzeni, wtedy jest to tak zwana endomikoryza, albo oplatają korzenie dookoła, to jest ektomikoryza, albo egzo. Um, oplatają, to znaczy taką tworzą mufkę na zewnątrz korzenia, no i wtedy już korzeń nie może rosnąć, wtedy przejmują całkowicie funkcję poboru wody i soli mineralnych i dostarczają do korzenia, dostając w zamian pożywienia. A jeżeli wnikają do środka w przypadku endomikoryzy, no to korzeń nadal może rosnąć. Tam jest taki podział mniej zero-jedynkowy, tylko bardziej pół na pół. Taki grzyb może żyć w kontakcie z drzewem wiele, wiele lat i są takie drzewa, które na przykład bez grzybów nie są w stanie w ogóle rosnąć. Grzybów w Polsce mamy około pięć i pół tysiąca gatunków, ale tylko jeśli chodzi o te wielkoowocnikowe. Te, których owocniki widać, są większe niż pięć centymetrów. Um, W ogóle z grzybami taka historia jest dość dziwna, bo to jest królestwo osobne. Natomiast grzyby są rozwalone, jeśli chodzi o taksonomię, po całym świecie. I jeżeli patrzymy, to jest drzewo filogenetyczne, to te grzyby są tutaj. To nie jest grupa jednorodna, to jest grupa bardzo pozbierana z różnych miejsc. No i ona też była długo klasyfikowana w dziwny sposób. Arystoteles uważał, że grzyby to są rośliny. W ogóle ludzie często przypisywali grzyby do królestwa roślin z tego względu, że są osiadłe, prowadzą osiadły tryb życia, więc raczej się nie poruszają. Z tego względu, że rozmnażają się przez zarodniki, które wypuszczają, też się mogą kojarzyć z roślinami. Natomiast to jest, to nie mogą być same rośliny. To ma, grzyby mają też cechy zwierzęce, takie jak chociażby mm, cudzożywność. Nie ma grzybów, które tak jak rośliny potrafią przez chlorofil, przez ten zielony kolor y, fotosyntezować i odżywiać samemu. Grzyby w zasadzie wszystkie są cudzożywne, każdy jeden, y, tylko że w różny sposób. Są takie, które współpracują z drzewami. Mówiliśmy o mikoryzie, y, albo dopiero powiemy. Są takie, które są patogenami, pasożytami, żyją na innych drzewach ich kosztem Albo są patogenami, to znaczy takimi organizmami, które wywołują różne choroby. Są takie grzyby, które są saprotrofami, czyli rozkładają martwą materię organiczną i to jest ten taki pierwotny cykl, one są reducentami, jednymi z najważniejszych reducentów. Są też takie grzyby, które są drapieżnikami. One polują, tworzą takie sieci właściwie pod ziemią, są takie super nagrania i w momencie, w którym przychodzi jakieś zwierzę, taki grzyb wystrzeliwuje coś na zasadzie pocisku z trucizną, no i zdobywa w ten sposób pokarm. A więc grzyby, organizmy ani nie rośliny, ani nie zwierzęta, coś pomiędzy można trochę powiedzieć. Są też organizmy, które są grzybopodobne, można powiedzieć, które są w stanie się poruszać i dlatego właśnie nie są grzybami, ale o nich trochę później. No to teraz takie pytania już dla grzybiarzy. Kiedy się na grzyby wybrać i gdzie? Dokąd? Dokąd? No do lasu i są grzyby, które też są na łąkach, ale no już konkretne grzybowiska, no to znają wytrwali grzybiarze, tacy, którzy od wielu lat chodzą w bardzo szczególne miejsca, wiedzą, gdzie jakie grzyby występują. Na przykład tu, gdzie teraz jesteśmy, bardzo dużo od zawsze jest tych kozaków czerwonych. No a kiedy? No to jest pytanie trochę trudniejsze. Mówi się przysłowiowo, że grzyby po deszczu wyrastają. No i to jest rzeczywiście prawda, tylko że jeżeli pójdziemy od razu po deszczu, to grzyby mogą być jeszcze bardzo małe, a tym samym bardzo trudne do identyfikacji. Jeżeli się natomiast spóźnimy, no to nie dość, że ktoś nam może już wszystkie grzyby zebrać, to będzie tutaj przed nami, a w Polsce nie ma żadnych limitów odnośnie zbierania grzybów, można tak naprawdę robić to bez ograniczeń. W Niemczech na przykład są limity, tam można ilość konkretną kilogramów dziennie zebrać. No to poza tym, że ktoś na nas może ubiec, to jeszcze grzyby, które są stare, mogą już po prostu być albo robaczywe, albo toksyny się już tam zbierają, więc ten czas też tak trzeba wyważyć, trzeba po prostu często chodzić, żeby dowiedzieć się, kiedy te grzyby będą. No i też chodzi o szczęście, trafienie w odpowiedni moment. Nam dzisiaj niezbyt dużo się udało zebrać, chociaż troszkę mamy, jak ten ładny kozak. No i grzyby zwykle właśnie rosną w jednym miejscu, czyli fajnie jest, jeżeli znajdziemy już jednego, to szukać dookoła, bo często one są obok siebie. Niektóre grzyby wyrastają w tak zwanych czarcich kręgach, to jest jeszcze bardzo interesujące zjawisko. Tam pojawia się zwykle jeden owocnik na samym środku i ten owocnik obumierając zatruwa to miejsce, że już więcej tam nie wyrośnie inny. A kolejne strzępki, które rozrastają się pod ziemią, tworzą coraz większe kręgi. I tak co roku powstają owocniki w kręgu, które umierają i więcej owocników nie będzie. Później w coraz szerszym kręgu i tak z roku na rok ten kręg, ten krąg się coraz szerszy robi, coraz bardziej się poszerza. To są tak właśnie tak zwane czarcie kręgi.
Zwykle dla grzybów trujących spotykane i bardzo, bardzo ciekawe zjawisko. No, grzyby w lesie zbierać jest bardzo przyjemnie, dużo ludzi to lubi. Taka jeszcze informacja odnośnie owocników, które być może nie są dla nas jadalne, trujących grzybów, albo też takich, które są już stare. Nie niszczymy ich. Spotykałem się z czymś takim, że taki owocnik ktoś zdeptywał, przewracał, rozcinał. Absolutnie tak nie robimy. Jeżeli jest owocnik, który nas nie interesuje, zostawiamy go bez uszczerbku. On musi zostać w tym stanie, z tego względu, że jeżeli nawet nam się nie przyda, to może się przydać innym zwierzętom, takie, takim, które przyjdą i e, będą chciały się nim posilić. No w lesie oczywiście zachowujemy kulturę, ale co robić w lesie wolno, a czego nie, to też materiał na zupełnie inny odcinek. E, tutaj są jeszcze kozaki, ja je będę zbierał i w międzyczasie przyjrzymy się najciekawszym nazwom grzybów, bo rzeczywiście grzyby mają mnóstwo nazw zwyczajowych i ludowych. No i na przykład dla maślaka yy, pstrego są takie nazwy: Jakub, Jakubek, Bagniak, Miodówka, Grondol, Piaskowiec, Piasecznik, Twardzioszek, Twardak, Murzynek, Ugacz i hebanek, czyli mnóstwo różnych. No a są jeszcze czasami bardziej kreatywne. Borowik szlachetny, jeden z takich grzybów, które najbardziej doceniamy, które dla nas są najsmaczniejsze, to na przykład, no, no oczywiste, prawdziwek, nie? Ale jest więcej. Grabak borowy, właściwy, grzyb <laughs> jadalny, grzyb majowy, grzyb dębowy, grzyb sprawiedliwy, grzyb prawy, grzyb właściwy, grzyb biały, grzyb y, prawdzik, po prostu, prawak, prawik, prawdziwiec i prawdziwik. Czubajka kania, czyli makrolepiota procera, to warto wspomnieć, bo ona jest lepiota, czyli właśnie, inaczej można powiedzieć, łajza i tak też inaczej na te grzyby się mówi. Lepiota to jest takie słowo, które kiedyś ja słyszałem. Dalej mamy łysiczkę lancetowatą, Psilocybinę semilanceata. Łysiczka to są grzybki halucynki, te, które rosną na łąkach, które są dla nas trujące, ale skoro to jest psylociby, psilocybe, przepraszam, to możemy kojarzyć truciznę z łysiczki, psylocybina. Jeszcze jest psylocyna. Dla człowieka dawka jeden kilogram to jest trujące, to by musiało być jakieś tam czternaście do dziesięć litrów łysiczki. Chociaż niektórzy ludzie z powodzeniem na łysiczki się łaszą, z tego właśnie względu, że lubią mieć stany różne halucynogenne. Rzeczywiście takie, takie działanie ma ten grzyb. Co jeszcze? Z takich ciekawych nazw, no to jeszcze mamy kurki, właśnie pieprznik jadalny, bardzo kojarzony, nazwany też lisiczką. Jest Phallus impudicus, sromotnik bezwstydny. To jest taki szczególny wypad- przypadek grzyba, który rzeczywiście ma nazwę phallus nie bez przypadku.
Jest mądzlak psi na przykład, fajnie wyglądający Mutinus caninus, canis canis. Jeżeli pamiętacie, canis canis familiaris to jest właśnie pies, więc ta nazwa też do tego nawiązuje. No i taka bardzo znany, taki bardzo znany grzyb Amanita muscana, czyli muchomor czerwony, i trucizna, która jest z muchomoru, nazywa się właśnie alfa-amanityna, od łacińskiej nazwy tego grzyba. Oczywiście są jeszcze inne, na przykład Boletus satanas, czyli borowik szatański. No on ma fantastyczne nazwy, na przykład smoczy łeb, truciciel albo diabelnik. Bardzo kreatywne, bardzo pomysłowe i, i fajnie takich nazw szukać i, i słuchać, bo czasami lokalnie naprawdę dwóch grzybiarzy z dwóch końców Polski może mówić o tym samym grzybie i nazywać go zupełnie inaczej. Udało nam się spotkać śluzowca. To są takie dwie kategorie grzybów, a właściwie organizmów grzybopodobnych, o których powiem sobie innym razem. Po pierwsze właśnie śluzowce. Śluzowce nie są grzybami. Po pierwsze dlatego, że nie mają grzybni, tylko śluźnie, a różnica polega głównie na tym, że śluźnia jest w stanie się przemieszczać. I wierzcie lub nie, taki grzyb, który tutaj się znajduje, on jakby pełznie po podłożu, szukając tego, co może zjeść. Druga grupa grzybów, a właściwie właśnie grzybów zlichenizowanych, to są mm, porosty. Porosty to są takie organizmy symbiotyczne między grzybem a glonem, chociaż dzisiaj też można uważać, że to może być helotyzm, czyli niewolnictwo, że grzyb jakby niewoli komórki glona, ale o porostach też powiemy sobie innym razem. Uważa się, że są one zaliczane do grzybów z tego względu, że to właśnie grzyb w poroście rozmnaża się w sposób płciowy. Niektóre osoby poddają to pod wątpliwość, to znaczy to ten sposób klasyfikacji, ale o porostach i o śluzowcach trochę innym razem. Niestety <laughs> niezbyt dużo nam się udało znaleźć, ale mamy nadzieję, że to, co Państwu pokażemy i o czym opowiedzieliśmy, będzie też takim zachęceniem, żeby samemu wybrać się na grzyby. To jest po prostu szczęście czasami, że się trafi na dzień, w którym grzybów jest mnóstwo, a czasami ktoś nas uprzedzi, no i nie zbierzemy prawie nic. Mm. O biologii grzybów trochę powiedzieliśmy sobie, o takich niezwykłych organizmach gdzieś na styku zwierząt i roślin i bardzo przez to fascynujących, no i niezwykle smacznych. Grzyby raczej wartości odżywcze mają mizerne albo żadne, ale są bardzo smaczne, no i od dawna wykorzystujemy je w wielu kuchniach świata. Dziękuję bardzo za dzisiaj. To był kolejny odcinek programu The Facto. Za tydzień odpowiemy sobie na takie pytanie, które może jest nie do końca oczywiste. Dlaczego motyle mają barwne skrzydła? Do zobaczenia.